Cześć, witam Cię serdecznie. Dzisiaj sobie porozmawiamy o takiej koncepcji ja, spółka z ogromną odpowiedzialnością. Jak ja już wielokrotnie o tym mówiłem, lata właściwie i na tej koncepcji przez całe życie się opieram, działając w biznesie sieciowym szczególnie. No i to jest coś, czego jakby nie rozumie 90 ponad procent ludzi działających w networku. Dlaczego? Bo teraz zobacz. Firma, z którą współpracujesz, jest tutaj, tak? Z jakąś tam firmą, firma X ma jakieś tam produkty. I teraz ta firma może otworzyć swój kanał dystrybucji jakikolwiek chce. Ona może mieć sprzedaż hurtową, ona może mieć sprzedaż detaliczną, ona może mieć swoich przedstawicieli handlowych, ona może się wystawiać gdzieś tam na rynku, ona może mieć swoje, powiedzmy, ulotki, tak, i tak dalej, reklamy w telewizji i tak dalej, i tak dalej, tak? Ale wybrała sposób dystrybucji pod tytułem marketing sieciowy. To znaczy, że płaci osobie takiej jak ty, żeby za jej pomocą ludzie, którzy są tutaj, ludzie, za twoim pośrednictwem do tej firmy dotarli i ta firma za to pośrednictwo ciebie wynagradza. Tak? Ta firma. I teraz wszystko zależy od tego, skuteczność tego całego procesu zależy od tego, jak ty będziesz pokazywał się tym ludziom. Bo co robi większość ludzi? Większość ludzi robi tak, że jest tutaj firma, ona jest na piedestale. Tak? Firma X, ona jest najlepsza, ma najlepsze produkty. Ty jesteś tutaj, a tu są ludzie. I ty, ja celowo tutaj wrzuciłem po prostu tą firmę, bo ty masz na czole napisaną nazwę tej firmy, a ta firma jest najlepsza, produkty są jej najlepsze i tak dalej. W pewnym momencie, powiedzmy, zmieniasz współpracownika, partnera do współpracy, bo powiedzmy ta firma się zmienia na Y, a ludzie cały czas widzą na twoim czole napisane X. Tak? I ludzie ciągle się zastanawiają, jak to jest, dlaczego ten model nie działa, dlaczego tak jest, że obojętnie do jakiej później firmy wskoczę, to ludzie nie chcą do mnie przychodzić, ludzie nie chcą ze mną współpracować, do innych przychodzą, do mnie nie. Tak, bo to jest właśnie ta koncepcja, po prostu tą koncepcję, która jest tutaj, musisz zamienić na to.
Tak? Czyli najpierw promować ja, spółka z ogromną odpowiedzialnością, czyli oczywiście tutaj jest wiele rzeczy, tak, które trzeba <laughs> wdrożyć, trzeba wiedzieć swoją misję, wizję, cel, dlaczego współpracujesz z tą firmą, bo ty możesz współpracować z firmą X, możesz współpracować z firmą Y, bo zobacz, tutaj obojętnie co dodasz, tutaj możesz współpracować z firmą Z, tak, z firmą B, C, D, to nie ma tutaj znaczenia. Ten backend, czyli ta końcówka tutaj, do czego sprowadzasz ludzi, żeby rozwiązać problemy tych ludzi, to jest rzecz wtórna. Jeśli te osoby ciebie nie poznają, ciebie nie polubią, tobie nie zaufają, to obojętnie co tutaj pokażesz, to ludzie po prostu nie wejdą. I w momencie, kiedy ty tutaj masz firmę XY, tutaj masz, później masz firma A, tu B, tak? I cały czas ona jest tutaj na piedestale, a ty jesteś tutaj, tak? A tu są ludzie, to jesteś traktowany jako oszołom niestety, tak? Bo cały czas tutaj to wszystko się zmienia, ty zostałeś cały czas ten sam, ale na czole cały czas jest inna plakietka. I finalnie, ty nie budujesz swojej żadnej marki osobistej, żadnego autorytetu. Firmy się zmieniają albo mogą po prostu nawet bankrutować, nie? No bo tych firm może nie być. Ile tych firmy bankrutują każdego dnia na całym świecie. Miliardowe firmy nawet marketingu sieciowego po prostu bankrutują, bo taki jest rynek, taki jest świat. No i co? I ty czasami już nie masz jakiej tutaj naklejki sobie przykleić. I finał jest tego taki, że ty dla tych ludzi tracisz wartość swoją, bo ty jako ty nie wiesz, co tym ludziom dać. A to ty jesteś w pierwszej kolejności najważniejszy w tej całej układance. Ty. Dlaczego? Bo ta firma płaci tobie za to, żeby ci ludzie za twoim pośrednictwem poznali tą firmę. Okej, to jest wykład oczywiście na dłuższą pogadankę. Ciężko jest to tu w ciągu, nie wiem, nawet pół godziny czy godziny wytłumaczyć. Ale jest bezpłatne spotkanie, na które Cię zapraszam. Masz link poniżej, link powyżej, gdzie tłumaczę tą koncepcję. Ja, spółka z ogromną odpowiedzialnością, po to, żebyś raz na zawsze zbudował swój autorytet, swoją markę, siebie, żebyś Ty potrafił rozwiązywać problemy tych ludzi za pomocą możliwości, które daje firma taka, sraka, owaka i tak dalej, i tak dalej. Tego trzeba się nauczyć i tego uczę między innymi w mojej Akademii Proste, ale Niełatwe, ale zanim o niej zapraszam Cię na bezpłatne spotkanie online, gdzie ta koncepcja jest po prostu tłumaczona. Do zobaczenia.